W banku BNP Paribas dbamy o to, aby Twoje zakupy na raty były proste, a formalności ograniczone do niezbędnego minimum. Zakup wymarzonego produktu zrealizujesz w czterech prostych krokach w partnerskich sklepach internetowych oferujących zakupy na raty w banku BNP Paribas. Wybierz towar i złóż zamówienie. Twoje zakupy czekają w koszyku. Jeśli ich wartość wynosi minimum 100 zł, możesz kupić je na raty. Jako formę płatności wybierz raty w banku BNP Paribas. Wypełnij i wyślij wniosek. Zapoznaj się z warunkami wnioskowania o kredyt i dokumentami dla kredytu ratalnego dostępnymi na stronie banku. Przygotuj swój dowód osobisty lub kartę stałego pobytu. Następnie wypełnij prosty wniosek i wyślij go. Używaj polskich liter, nie stosuj zdrobnień i sprawdź poprawność wpisanego adresu e-mail. Zaakceptuj umowę i potwierdź swoją tożsamość. Przyznanie kredytu zależy od oceny Twojej zdolności kredytowej. Wraz z pozytywną decyzją kredytową e-mailem otrzymasz dokumenty z linkiem do akceptacji umowy. Zapoznaj się z nimi i zaakceptuj umowę kredytową. Potwierdź swoją tożsamość. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Zaloguj się do swojej bankowości internetowej lub wykonaj przelew weryfikacyjny na kwotę 1 złotego. Przelana kwota niezwłocznie zostanie do Ciebie zwrócona. Dane z rachunku bankowego, którego używasz do potwierdzenia swojej tożsamości, muszą być zgodne z danymi wprowadzonymi we wniosku. Konto, którego używasz do weryfikacji tożsamości, musi być kontem indywidualnym. Ciesz się zakupami i korzystaj z bankowości internetowej Go Online. Sklep wyśle do Ciebie zamówiony towar niezwłocznie po uruchomieniu umowy kredytowej. Blankiety do spłaty otrzymasz pocztą. Numer konta do spłaty, termin płatności, raty i historię rachunku znajdziesz w bankowości internetowej Go Online oraz w aplikacji mobilnej Go Mobile. Ciesz się wymarzonymi zakupami z wygodną i atrakcyjną ratą w banku BNP Paribas.